Dzisiaj na skwerze Miast Partnerskich odbyła się konferencja prasowa prezydent miasta Anny Mieczkowskiej oraz wicewojewody zachodniopomorskiego Bartosza Brożyńskiego, podczas której przekazano pozytywną opinię wojewody zachodniopomorskiego Adama Rudawskiego w sprawie poszerzenia granic miasta.
Nasze starania o zmianę granic administracyjnych miasta są naprawdę na dobrej drodze. Wczoraj późnym popołudniem otrzymałam od pana wojewody informację, że nasz wniosek poparty konsultacjami społecznymi, a przede wszystkim poparty racjonalnymi przesłankami, został pozytywnie rozpatrzony i mamy, proszę państwa, opinię pozytywną.
To oznacza, że jest realna szansa, że od pierwszego stycznia sto dwadzieścia dwa hektary terenów zostaną włączone w granice administracyjne miasta, nie będą one objęte strefą ochrony uzdrowiskowej i będzie mogła tam powstać strefa aktywności gospodarczej.
Chcemy przełamać monokulturę gospodarczą, chcemy oczywiście nadal wzmacniać i rozwijać turystykę, branżę turystyczną i zarówno turystykę uzdrowiskową, jak i turystykę wypoczynkową, ale chcemy również stworzyć miejsce do pracy dla tych, którzy w branży turystycznej nie chcą pracować.
Teraz pozytywnie zaopiniowany wniosek został przekazany do Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji.
Na te sto dwadzieścia dwa hektarów składa się osiemdziesiąt jeden działek, osiemdziesiąt jeden nieruchomości. osiemdziesiąt jeden procent tych nieruchomości to nieruchomości, których, y, które są własnością miasta Kołobrzegu. Co więcej, te przesłanki społeczno-ekonomiczne wskazują, że ten obszar, będąc właśnie pod, y, władzą Kołobrzegu, będzie się lepiej rozwijał. Co istotne, na terenie tego obszaru znajduje się oczyszczalnia ścieków, już funkcjonująca. Na terenie tego obszaru znajduje się instalacja regionalna, em, odpadów. Co więcej, na tym obszarze być może w przyszłości powstanie też port serwisowy, który zapewni dodatkowe miejsca pracy.
Decyzja należy do premiera i Rady Ministrów.
Do trzydziestego pierwszego lipca ministerstwo, a właściwie Rada Ministrów powinna, e, ten wniosek zweryfikować i podjąć decyzję, czy rzeczywiście on jest zasadny.
W spotkaniu wzięli udział także radni Rady Miasta, którzy zagłosowali za uchwałą, oraz przedstawiciele Młodzieżowej Rady Miasta.